Witam wszystkich. Dzisiaj takie podsumowanie miesiąca. Co, co miesiąc było takie podsumowania, a więc co się działo, ciekawostki, co tam w internetach było słychać, plany na następny miesiąc, statystyki, wasze ryby, wasze filmy. A więc e, zaczynamy. Najpierw może taką ciekawostkę, która mnie spotkała w, w lutym. To fajna rakieta, to wam się wyświetla pewnie. E, rakieta firmy Fox. Oczywiście rakieta jest do nęcenia. Co mi się spodobało, to fajny, bardzo fajny wygląd. E, możemy właśnie ją napełniać je, z użyciem jednej ręki. Rakieta na pewno nam się nigdy nie zerwie, bo jest pływająca. No tylko potem by był problem, aby ją przyciągnąć na brzeg, chyba że fala ją przyciągnie. Fajna rakieta, mam właśnie mam zamiar ją kiedyś, kiedyś jej użyć. Ale czy znajdę ją w internetach do kupienia albo u siebie w sklepie wędkarskim, tego jeszcze nie wiem. A więc lecimy dalej, kłusole. Tu nam się też wyświetla trochę zdjęć o kłusowaniu. Nastąpił mały incydent. Mój okręg siedlecki, P Z W Siedlce. Yy, strażnicy w okręgu, czyli nad Bugiem, na wodzie naszego okręgu przyłapali kłusowników, którzy kłusowali agregatem. No i wyłapali trochę rybek. Więc nie dziwcie się, jak nad Bugiem nic nie złowię, naprawdę to jest tyle tych kłusowników, że szok. Yy, a tak samo jest na tym stawie okoniowym, czy na stawie w Wyrzykach, tam jeszcze więcej tych kłusowników jest, bo to są takie wody ogólnodostępne, na których każdy może połowić. Yy, Kłusownicy głosow-, yy, grasowali nad Bugiem, mieli około siedemdziesiąt kilogramów ryb, czyli jest to bardzo dużo, a warto przypomnieć, że na pewno około siedemdziesiąt procent kłusowników nie zostaje przyłapanych, więc ile, ile ryb, ile kilogramów, ile ton ryb potrafią wybierać kłusownicy, których chyba jest najwięcej na wschodzie, tak mi się wydaje, przynajmniej jak czytam wiadomości, tak w internecie, to przeglądam różne strony, fora, to tych kłusowników najwięcej jest nad Bugiem. Kłusownicy mieli trzy sumy, ponad sześćdziesiąt szczupaków, klenie, jazie, liny, sandacze, leszcze, płocie oraz jedną świnkę. Kłusownicy tylko dostali sześć miesięcy kary pozbawienia wolności, więc moim zdaniem to jest za mało, kara powinna wynosić dwa do pięciu lat. I dostali tylko po sześćset złotych grzywny, czyli kary pieniężne na pewno są bardzo kurczę małe, jak mamy podatki wysokie, Yy, rząd z nas zdziera, waty różne, podatki właśnie te wysokie są, mandaty za byle co wysokie mamy. Nawet zdarzyła się na sytuacja, że pewna kobieta pół metra przeszła za pasami na drodze i dostała mandat chyba dwieście złotych, a tutaj za siedemdziesiąt kilogramów ryb wyłapania, wyłowienia sześćset złotych mandat. To jak nie mówi, jak, e, mówimy bez karty wędkarskiej, to nam potrafię dwieście złotych mandatu wlepić, a tu panowie bez karty prawdopodobnie byli bez niczego. Za kłusowanie tylko sześćset złotych mandatu. Dla mnie, moim zdaniem to jest o wiele, wiele za mało. Powinna być większa kara. No i kłusownictwa raczej nie zatrzymamy, a gdy widzimy, jak ktoś kłusuje, to dzwońmy na policję czy na różne organy. Zawsze to może nam pomóc. A więc plany na marzec, teraz lecimy po kolei, plany na marzec. Na sto procent będzie spinning, no chyba że deszcz, chyba że będzie śnieg i nagły atak zimy, w co wątpię. Na pewnie, na pewno będzie staw okoniowy, żywiec, yy, prawdopodobnie będzie dropshot. Yy, będzie na pewno pokaz i test tych moich systemów obrotowych, te, które sprzedawałem. Zalewu Łosickiego raczej nie będzie, bo tam nie wolno łowić na spinning, nawet nie wolno łowić okoni. Z tego co wiem, na Zalewie Łosickim nie wolno w ogóle wnosić i używać spinningu do maja. No moim zdaniem jest to trochę dziwne, bo jakbym szedł nad Zalew Łosicki, to bym się nastawiał na okonia, który nie ma okresu ochronnego i tak bym łowił na malutkie gumeczki bez użycia wolframu, bez użycia przyponu. No a tutaj nie można w ogóle ten spinning łowić. Trochę takie niezrozumiałe to jest. No ale z drugiej strony jest taka ochrona szczupaka sandacza, że nie będzie jako, jako, jako przyłów. Eee, dalej, spławik gruntu raczej nie będzie, może, może spławik, jak będzie tak z piętnaście stopni w wyżyk, jak tam płoć, okoń, ale jeszcze na sto procent nie jestem pewny. Żywiec powinien być. Mego stawu raczej w ogóle nie będzie, wypraw z mego stawu nie będzie, znaczy nie będzie na tym kanale, co teraz oglądacie, Wędkarstwo Mazowieckie, ale będą wyprawy z mojego stawu na kanale Wędkarstwo Mazo. Tam macie link w opisie do tego kanału, więc subskrybujcie, bo to jest taki mój drugi zapasowy kanał. Yy, dalej. W lutym statystyki połowów byli niskie. Złowiłem tylko trzy ryby, trzy karasie nagrane na filmie u mnie nad stawem. Po prostu przez cały luty była taka gówniana pogoda, że był lód tak z trzy do pięciu centymetrów i ani na lód się nie dało wejść, ani nie dało się połowić na lodzie, bo był za cienki. Teraz czas na wasze zdjęcia. Wysyłacie je w komentarzach, wasze ryby, wasze zdjęcia, albo na Facebooku. Na Facebooku w komentarzach, albo na prywatnej wiadomości, nawet tutaj na YouTube możecie wklejać linki w komentarzach swoich, swoje zdjęcia.
Oczywiście wysyłając mi swoje zdjęcie, abym je tutaj publikował, wyra- wyrażacie zgodę i akceptujecie to, że mam y, do nich dożywotnie prawo publikowania ich i aby je wykorzystywać w swoich filmach. Tutaj macie chłopaków zdjęcia. Dla mnie rybą miesiąca ze zgłoszonych zdjęć został szczupak SilurusTeam, czyli chłopak czy tam chłopaki z, z kanału, z profilu SilurusTeam przesłali mi tego to szczupaka. Naprawdę ładna rybka. Ja o takich mogę tylko pomarzyć. E, a więc teraz czas na polecenie kanałów wędkarskich. Oczywiście wy też możecie zostać poleceni. Wysyłacie mi link do swojego filmu. Akceptujecie to, że wasz film mogę wykorzystać w swoich filmach dożywotnio. Oczywiście kto wyśle takie zdjęcie czy tam film, to ja wysyłam taki regulamin. Wy tylko akceptujecie, piszecie, że zgadzacie się, zgadzacie się i tyle. A więc polecam kanał Okosz, Okonek FishingTeam. Yy, też tam są dobre filmy, naprawdę jest wiele niedocenionych kanałów. Znajdziecie tam bolenie, których u mnie na filmach nie ma. Oczywiście linki do tych wszystkich kanałów, które polecam, macie w opisie. Dalej, Wędkarstwo Kacper, młodzi chłopaki, młode, młode chłopaki, ale bardzo fajne filmy, ładne drapieżniki, jak szczupaki po trzy kilogramy. Link w opisie też polecam naprawdę. Kanał Rybomen, filmy czołówka, naprawdę niedoceniony kanał, zwłaszcza film z metrowym sumem wymiata. Yy... No właśnie te kanały zasługują na większą ilość widzów. Teraz na YouTube jest tyle kanałów wędkarskich, że ciężko się jest przebić. Ja chyba akurat jestem y, czwarty pod względem popularności, pod względem subskrypcji w polskim YouTube'a w dziedzinie wędkarstwa. Więc będę starał się pomagać takim osobom, które nagrywają fajne filmy, a nie mogą się przebić. E, dalej. E, polecam jeszcze takie kanały jak Łowcy z Podkarpacia, naprawdę fajni chłopacy, akurat łowią tam w okolicach Lucia, w okolicach Rzeszowa, naprawdę świetne filmy, dobra jakość. Do tych kanałów macie, mówię, link w opisie, naprawdę też fajny kanał, no kurczę, jest tyle tych kanałów, które zasługują na przybicie się, na większą oglądalność, no ale wiadomo, teraz ciężej jest się przebić. Kujawskie Wędkowanie, też dobry kanał, świetne wyprawy, fajny klimat, zapraszam. WędkarstwoRelax, też dobry kanał, piękne drapieżniki, zwłaszcza szczupak ponad dziewięć kilogramów. O takich ja tylko mogę pomarzyć. A więc z kanałów to tyle. Chcecie, to wysyłajcie linki do tych swoich kanałów, ja będę wasz film umieszczał na tym kanale Wędkarstwo Mazo, gdzie macie link w opisie. Czasami będę umieszczał też wasze filmy w swoich tych filmach na głównym kanale. Takie urywki z tych waszych filmów. I rusza teraz akcja T Q i A, nie wiem jak to się wymawia, czyli pytania i odpowiedzi.
Pytania piszcie, wszystkie pytania jakie macie, piszcie tutaj pod tym filmem. Ja odpowiem na nie w formie filmu w środę, ale nie w tą środę co teraz będzie, tylko w następną środę. Więc nie pytajcie się mnie na fejsie, na w jakichś tam innych filmach, tylko jak macie pytanie, walcie tutaj. Ja wybiorę takich trzydzieści najlepszych, najbardziej sensownych pytań. No. Poza tym, jak już mówiłem wcześniej, zapraszam na mój drugi kanał, Wędkarstwo Mazo, link w opisie, w opisie macie. Tam też często będą filmy, latem filmy tam praktycznie będą codziennie, bo będą filmy latem tam z mojego stawu. Takie trochę gorsze filmy, można powiedzieć. Yy, będę też tam wrzucał takie wyprawy, na których nic nie zmówiłem, albo Paweł coś tam będzie wrzucał, jakieś tam filmy wędkarskie na tym kanale, Wędkarstwo Mazo. Yy, podsumowując też, zakończyła się już sprzedaż, sprzedaż moich rzeczy na Allegro. Na dwa konkursy już się zbierała kasa. Konkursy będą w kwietniu, a kolejna sprzedaż dopiero rusza jakimś latem. Coś takiego. No i najważniejsza rzecz. Nigdy nie pytajcie się mnie, kiedy film, bo film będzie wtedy, kiedy go wrzucę na YouTube. Codziennie dostaję po kilka, kilkanaście pytań, kiedy film, a wiele razy mówiłem, że filmy są w środy i soboty. Jak nie będzie w sobotę, to będzie w środę, jak nie będzie w, so, so, w środę filmu, to będzie w sobotę albo na odwrót. Ale zazwyczaj filmy są dwa tygodniowo, dwa filmy tygodniowo. Więc każdy, kto będzie się pytał, kiedy film, będę wrzucał ten oto link do tego filmu, co teraz oglądacie. No i na koniec piosenka Marcina Olaka z kanału WędkarstwoMarol, czyli wędkarskie karaoke. A więc lecimy. Dzięki za obejrzenie. Komu się podobał filmik, lajkujcie, subskrybujcie, pytajcie. I to tyle. Dzięki za obejrzenie. Narka. A więc wędkarskie karaoke.